Witam serdecznie, dzisiaj mamy takie zadanie. Ciąg AN określony dla n większego bądź równego 1 jest arytmetyczny oraz a7 równa się 5 i a8 równa się 3. 11. wyraz tego ciągu jest równy. I teraz tak, jak my wiemy, że jest między nimi jedna różnica, czyli jak sobie od a8 od 3 odejmiemy a7, 5, to będziemy mieć tą różnicę, która wychodzi 5, 3 minus 5 jest minus 2. Tyle wynosi różnica. Czyli kolejny wyraz a9 na przykład, a9, przepraszam, to będziemy mieć 3 odjąć 2, to będzie 1. A10 kolejny, to będzie 1 odjąć poprzedni, czyli 1 odjąć 2, minus 1 i tak dalej, i tak dalej. A pytają nas o A11, to A11 będzie minus 1, odjąć 2, kolejną różnicę, no to jest minus 3. Tak działają ciągi. Czyli odpowiedź prawidłowa to jest A11 równa się minus 3. A dlaczego? Skąd wiemy, że ta jest tutaj jedna różnica od A8 do A7? Bo jak mamy A8 odjąć A7, tak? To A8 możemy sobie rozpisać, że to jest A1 plus 7 R-ów. 7 różnic trzeba, żeby przejść z A1 na A8, a żeby mieć A7, no to jest odejmujemy A1, tak? I odejmujemy jeszcze, no odejmujemy to w nawiasie, czyli odejmujemy A1 plus 6 R-ów. Jak do A1 dodamy 6 R-ów, będziemy mieć A7, czyli otrzymujemy co? A1 minus, plus, przepraszam, 7R minus A1 minus 6R. Czyli w konsekwencji to nam się redukuje. 7R minus 6R wychodzi R. Dlatego między nimi A8 i A7 jest jedna różnica. Tak można też to interpretować. W tym odcinku tyle. Jeżeli zrozumieliście cokolwiek, zapraszam do udostępniania tego filmiku u siebie na Facebooku, Instagramie albo TikToku. Pozdrawiam Was ciepło. Do zobaczenia.
Yo, jeżeli filmik się podobał, możecie oznaczać znajomych, którzy uwalą maturę w najbliższym czasie lub w przyszłym roku. Zajrzyjcie koniecznie na opis pod filmikiem. Tam na dole są tam linki do poszczególnych działów, także każdy uczy się konkretnie tego, z czym ma problem. Super, wszystko jest podzielone na działy. Świetnie. Jeżeli filmik ci się podobał, podeślij go koniecznie swoim znajomym najbliższym. Daj lajka, daj łapkę w górę. Dziękuję za to serdecznie. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na właśnie niego. Zadania są publikowane codziennie. Więcej. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików na kanale, dajcie znać w komentarzu koniecznie. Dziękuję wam za to. Dziękuję za każdy komentarz, za ten feedback. Dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Zapraszam was serdecznie do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają wam najwięcej problemów. Serdecznie dziękuję za każde. Postaram się szybko wrzucić na kanał rozwiązanie. Co więcej tego zadania z wytłumaczeniem i objaśnieniem oczywiście. Zapraszam wszystkich do komentowania, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję wam serdecznie za to, że jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam was ciepło. Do zobaczenia. Cześć!